Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Janusz Boruwa i dzisiaj pokażę Wam, jak przyrządzić piwo z sokiem. Zapraszam. Nic nie wyjaśniam, robię. Do szklaneczki lub kufla, pokala, kurwa, kielicha, co tam macie, wlewam piwo, romperka, wiadomo, 6%. Najpierw leję po ściance, potem nie po ściance. Pamiętajcie Państwo, spienienie piwa to jest ważna sprawa. <clears throat> Gdyż myślicie sobie Państwo, Panie Januszu, ja chcę piwo, a nie pianę. No i to jest fakt. Ale ja chcę piwo, a nie kurwa ból żołądka. Więc lepiej je wygazować od razu, bo czego nie wygazujecie teraz, to wam się wygazuje w środku, a to jest nieprzyjemne. <laughs> Znaczy dobra, co ja pierdolę? Powiem tak, tak nalanych browarów można ojebać dwa razy więcej. To myślę do Państwa przemówi. Do mnie na pewno przemawia. Dlatego ja sobie lubię spienić moje browary. <clears throat> Tak w zasadzie piją Niemcy. Oni się znają na tym. Mają kurwa całe święto dedykowane piwu. Piwu? Piwie? Piwowi? Temu. <clears throat> No właśnie Amerykanie wolą takie niespienione piwa. Po nalaniu naszego piwa do poziomu, który lubimy. Jeżeli Państwo lubią takie pościankowe lanie, ja nie oceniam. Niby to i to jest tak. Ktoś mi powie, Panie Januszu, to jest sok, to jest syrop. A ja powiem tak. To nie jest sok ani syrop. To jest malina, suplement diety. No. Coś tam jest napisane o syropie, a nie wiem, ja nie umiem czytać. Dodaję go. Dokładnie tyle na oko. Pamiętajcie, jeśli pijecie piwo z sokiem, koniecznie słomeczka, żeby nie podrażnić delikatnego podniebienia. Lekko mieszam. No i oto jest. Piwo z sokiem.
You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place.
Chyba śnicie.
Heart erase. So catch me if I fall.
O! Żadna dobra historia nie zaczęła się od piwa z sokiem. No ale wiem tyle. Znam kilka dobrych historii, które zaczęło się od zerowania romperka. Wy mi powiedzcie, co jest lepsze. Dziękuję za uwagę oraz zapraszam ponownie. <laughs> Ja pierdolę. Jak się zaraz obalę, kurwa. <laughs> To jest szok, chłopie.